Że nie ma tego filtra do twarzy i jak w ogóle to może być pielęgnacja. Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym filmikiem z serii Zaczynając od zera, tym razem w oparciu o Rossmanna. Mam tutaj produkty, które tworzą całą rutynę pielęgnacyjną poranną tym razem, z racji tego, że znalazł się tutaj filtr do twarzy, o który tak walczyliście, niektórzy przynajmniej. Ja stosuję filtry do twarzy bez względu na porę roku, ale rozumiem Was, że po prostu należy tutaj to mocno zaznaczyć, że na dzień filtry do twarzy. Tutaj pozostaje też kwestia tego, czy ta ochrona jest skuteczna przez cały dzień, bo jak nie dokładamy, to nie jest. Natomiast jest filtr do twarzy i to też jest taka względna nowość na rynku. Także tym bardziej Wam powiem już o moich wrażeniach ze stosowania tego produktu. No i też mam tutaj naprawdę fajne rzeczy, w tym też jeden taki znacznie tańszy zamiennik droższego produktu, który jest na polskim rynku. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co się tutaj znalazło, a jeszcze tylko zaznaczę, że fundamentem tej serii jest zmieszczenie się w kwocie 100 zł, tak żeby ta cała pielęgnacja nie przekraczała tej kwoty, no to zapraszam Was do dalszej części filmu. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to zachęcam Was do subskrypcji, bo filmy tego typu będą się pojawiały na moim kanale, także inne w oparciu o drogerię i takie dosyć tanie, dobre kosmetyki naturalne. No i też przypomnę o kciukach w górę i już zaczynamy. I zaczniemy od produktu oczyszczającego do twarzy standardowo. Jest to produkt, który można robić demakijaż i wieczorny, i po prostu rano umyć buzię. Zdecydowanie będzie to taka formuła dla cer wrażliwych, bardzo delikatnych, nie zaburzająca bariery hydrolipidowej, ale mimo wszystko dobrze oczyszczająca, bo ja z powodzeniem zmywam tym makijaż i radzi sobie bardzo dobrze, nawet z wodoodpornym tuszem z iEco, który mam, a z którym wiele produktów sobie nie radzi. Także tutaj propsy zawczasu. Jest to produkt z marki Visplantis, z tej serii Gift of Nature. I jest to produkt, o którym ja mówiłam osobiście w momencie, kiedy był nowością, w kwietniu 2020 roku, bo jest to naprawdę bardzo ciekawa seria ogólnie produktów. Mamy tam i tonik, właśnie jest emulsja do oczyszczania twarzy, są dwa kremy, jeden probiotyczny, drugi, właśnie nie wiem, czy ten probiotyczny jest taki stricte dla suchej cery, czy po prostu są dwa różne, nie pamiętam. Natomiast bardzo fajne produkty za niewielkie ceny. To bez promocji kosztowało 14,99 i to według mnie jest bardzo tani zamiennik droższego produktu, też emulsji oczyszczającej do twarzy z Violi Botanical.
który mam osobiście i bardzo lubię, a tutaj powiedziałabym, że to jest naprawdę jeden do jednego zamiennik. To jest akurat kremowa emulsja do mycia twarzy, do cery pięknej, choć suchej, oni też mają cudowne nazwy. 96% składników pochodzenia naturalnego, mamy produkt wegański, no i też nietestowany na zwierzętach. Przede wszystkim to jest produkt nawilżający, wzmacniający, wygładzający. Mamy tutaj hydrolat z jaśminu i też jeszcze ekstrakt z lukrecji, który też wzmacnia po prostu nasze naczynia krwionośne. No i też dodatkowo tutaj ten produkt nie zaburza bariery hydrolipidowej, pozostawia skórę oczyszczoną, tak delikatnie, niewysuszoną i wręcz nawilżoną. To jest taka konsystencja, no bardzo kremowa, taki rzadki krem, ewentualnie po prostu jak mleczko do demakijażu, tylko używamy go tak zwyczajnie jak żelu, powiedzmy, czy pianki i wsmarowujemy w twarz, zmywamy i po prostu dla takiego dokładnego efektu oczyszczania skóry, powiedzmy wieczorem. To robimy to ponownie, ja ściągam to jeszcze konjakiem, a jeżeli chodzi o poranną pielęgnację, to jest właśnie to idealny produkt do delikatnego oczyszczenia twarzy z wszelkich tych takich pozostałości pielęgnacyjnych tych na noc, które nakładamy. Także do porannej pielęgnacji jak znalazł, do wieczornej również i ewentualnie też bym go porównała do CeraVe, tego takiego też balsamu oczyszczającego, bo właśnie konsystencja jest bardzo podobna, działanie również bardzo delikatne do cer wrażliwych, mega, naprawdę, za 15 zł cudeńko. Po oczyszczeniu twarzy, kiedy ona ma styczność z wodą, u mnie zawsze wjeżdża tonik, który ma po prostu tonizować, czyli przewrócić nasze pH do tego neutralnego i też lubię stosować w tym celu esencję. I dorwałam coś, co na pewno znacie, bo to jest dosyć znana marka i też widziałam, że ma mnóstwo pozytywnych opinii, chociażby żel do twarzy. To jest Soraya Plante i aż 99% składników jest pochodzenia naturalnego. Tutaj mamy przede wszystkim wodę neroli i algę wakame. I to jest no, esencja tonizująca. Ona ma właściwości tonizujące, ale też nawilżające. Także też nie spodziewałam się jakichś zadziwiających efektów po stosowaniu tego, po prostu ma przywrócić neutralne pH, no i też dodatkowo tak nawilżyć, odświeżyć tę skórę i przygotować ją do pozostałych kroków pielęgnacyjnych. Widziałam gdzieś zarzuty na wizażu, że właśnie, że tonizuje, nawilża i nic innego nie robi. No bo nie ma nic innego robić, to ma po prostu tonizować przede wszystkim. No i z racji tego, że jest to naturalny produkt, no to jest to zdecydowany plus. Nie jest to drogi produkt, kosztuje 16 zł. Ja już tutaj dosyć sporo zużyłam, bo przelałam sobie do buteleczki z atomizerem i używam tak dosyć obficie, spryskuję sobie twarz tym w momencie, kiedy stosuję jakieś tam różne urządzenia pielęgnacyjne, bo wymagane jest nawilżanie twarzy w tym czasie. Tutaj mamy dosyć prosty skład, Przede wszystkim woda, te wymienione ekstrakty, ta alga wakame, glukonolakton, propanediol, gliceryna. Taki bardzo prosty skład, tak żebym powiedziała, że po prostu poprawny tonik z właściwościami poniekąd esencji, który ma przygotować naszą skórę do kolejnych etapów pielęgnacji, aby ta nasza skóra lepiej wchłonęła pozostałe składniki aktywne. Kolejnym krokiem w mojej pielęgnacji jest zawsze krem pod oczy. I też pojawiły się, tak samo jak z filtrem do twarzy, też pojawiły się głosy odnośnie zasadności stosowania w ogóle kremów pod oczy. Ja wiem, że gdzieś tam są różne teorie na temat stosowania kremów pod oczy. One z racji tego, że no, ogólnie okolica pod okiem jest wrażliwsza i cieńsza jest ta skóra, to gdzieś tam te składniki i tak nie mogą być za silne, więc niektórzy twierdzą, że po co stosować krem pod oczy, skoro on i tak nie ma szansy zadziałać tak jak powinien i że normalnie można stosować na całą twarz, łącznie pod oczy, jeden produkt. Powiedzmy, macie serum jakieś do twarzy i też stosujecie to pod oczy, tylko oczywiście nie zbliżając się za mocno do samego oka, gdzieś tam powiedzmy centymetr odstępu. No i ja stwierdziłam, że okej, dobra, przetestuję to. Może faktycznie tak jest, może jest to tylko chwyt marketingowy i może nie ma sensu kupować tych kremów pod oczy, wystarczy serum na całą twarz. I 2 dni. 2 dni właśnie robiłam w taki sposób i nabawiłam się jęczmienia. Jęczmienia, którego nie miałam od może 7 lat. I ciężko stwierdzić, że to był czysty przypadek. Naprawdę, ciężko. Wydaje mi się, że to ma bardzo mocne znaczenie i wpływ na to, co się stało z moim okiem, które jeszcze dochodzi do siebie. Całe szczęście, tak jakby ten jęczmień u mnie jest w zewnętrznym kąciku i nie jest aż tak mocno widoczny, ale jest. Powiem Wam szczerze, że faktycznie może to być chwyt marketingowy, może kremy pod oczy nie są konieczne, bo jednak faktycznie te składniki aktywne gdzieś tam są w mniejszym stężeniu, więc de facto mogą tak naprawdę nie działać. Natomiast ja wolę stosować coś bezpiecznego, co jest przebadane okulistycznie, bo wszystkie produkty, które są przeznaczone do okolicy oka, są przebadane okulistycznie, więc wolę stosować coś słabszego, co po prostu nawilży moją skórę, a co nie będzie niebezpieczne. Także to taki wywód odnośnie kremów pod oczy. Będę stosować w dalszym ciągu kremy pod oczy. Jeżeli ktoś nie chce i jest mu z tym dobrze, no to jak najbardziej propsuję. Jeżeli nie odczuwacie żadnych skutków ubocznych, to śmiało można używać, wiecie, każdy robi, co mu się podoba. Także tutaj akurat z polecenia kupiłam krem pod oczy z Bielendy znowu, też pod oczy, z serii Bakuchiol, czyli taki odpowiednik, roślinny odpowiednik retinolu. On jest tak nazywany właśnie zamiennikiem retinolu, który ma podobne właściwości jak retinol, ale nie daje takich skutków ubocznych jak retinol w postaci różnych podrażnień na początku, złuszczania naskórka takiego widocznego.
Nie trzeba się z tym bawić, wprowadzać i tym podobne, tylko po prostu daje te pozytywne efekty. Na ile? Ciężko powiedzieć, natomiast z polecenia właśnie kupiłam ten krem za 11 zł, także grosze. Podobnie też kupiłam w poprzedniej serii krem pod oczy, ten rozświetlający z Bielendy i bardzo go lubię. Oprócz bakuchiolu mamy też ginkgo bilobę, która ma właściwości uszczelniające naczynia krwionośne, wzmacniające, więc tym samym powinien likwidować zasinienia pod oczami, też ukrwienie poprawiać i po prostu wpływać na to, że znikają nam sińce pod oczami i też opuchlizna. Dodatkowo jeszcze hydrolat z róży, czyli też właściwości anti-aging i nawilżające. I tutaj mamy 97% składników pochodzenia naturalnego. Tutaj też jest informacja, że ponad 80% składników całego kremu jest ukierunkowanych na korekcję zmarszczek. Pozytywne do samego używania, ale póki co wydaje mi się, że bardziej odpowiada mi chyba ten krem z Bielendy Bio Vitamin C, który ma różne formy witaminy C i jest ewidentnie tak jakby nastawiony na rozjaśnienie tej skóry. No i też powiedzmy, że to jest taki bardziej antyoksydacyjny krem, także na razie bardziej chyba mi odpowiada ten, aczkolwiek ten za krótko stosuję po prostu przez ten jęczmień. W ogóle nie stosowałam też kremu pod oczy, tylko maść, która też się zastanawiam, czy potem nie będę jej po prostu stosowała pod oczy, bo przeanalizowałam skład i w sumie jest też naturalny, więc zastanawiam się, jeszcze się zastanawiam. Więc tutaj ogólnie Bielenda na bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o tanie kremy pod oczy i też takie nawilżające i z jakimiś tam ukierunkowanymi właściwościami przeciwzmarszczkowymi. Skoro mamy pielęgnację poranną, to teraz kolejnym krokiem jest zastosowanie serum, najlepiej antyoksydacyjnego, które będzie zwalczał wolne rodniki, które powstają na skutek działania promieni słonecznych, takich negatywnych UVA, jeżeli chodzi o starzenie się skóry. I właśnie w moje ręce wpadł, a to w zasadzie był bodziec do zrobienia w ogóle zakupów w Rossmannie, taka nowa seria, bo chyba to jest nowa seria, z Natury Siberiki, antyoksydacyjne serum do twarzy. Mamy oprócz tego, że właśnie witaminę C, to także witaminę A, witaminę E i jeszcze mamy wyciągi różnego rodzaju, ekstrakty, niacynamid na trzecim miejscu, pantenol, czyli właściwości łagodzące. Powiedziałabym, że bardzo bogaty skład. Wygląda tak. Konsystencja taka dosyć gęsta, bym powiedziała, i też ono się zachowuje jak powiedzmy serum z propolisem. Jest takie dosyć lepkie i co ciekawe, w trakcie wsmarowywania go w twarz wytwarza się taka delikatna biała powłoka, jakby się pieniło. Jeden składnik w składzie właśnie tak jakby za to odpowiada, natomiast to nie jest nic złego. Często w produktach spotykałam się też z takim efektem, chociażby w toniku z Koi. Też tam był efekt jakby lekkiej piany i wtedy nie wiedziałam, czy nie domyłam twarzy na przykład, wiecie, z piany, Czy coś się zadziało nie tak, natomiast po prostu to jest jeden składnik, który nie jest w żadnym stopniu negatywny dla naszej skóry, tylko po prostu jest używany często w produktach pielęgnacyjnych i w tym wypadku właśnie tak jest. To serum daje poczucie momentalnego takiego ujędrnienia. Z racji tego, że ono jest lepkie, to jak nakładamy go na skórę i wsmarujemy, to tak bardzo szybko się wchłania, więc automatycznie skóra się tak robi taka jakby ujędrniona. Ciężko jest to wytłumaczyć, natomiast osoby, które już używają tego serum, wiedzą, o co mi chodzi. I powiedziałabym, że to jest wystarczające nawilżenie. Mimo wszystko, jeżeli jeszcze potrzebujecie nawilżenia, to możecie równie dobrze nałożyć na wierzch jeszcze inne serum nawilżające. I wtedy na takie kombo kładziecie krem z filtrem albo krem i krem z filtrem. Z miłą chęcią będę go używała, bo też momentalnie się wchłania, więc będzie nadawało się pod makijaż i w tym momencie jest w promocji za 19,99, czyli o dychę taniej niż standardowo. Ogólnie cała seria, właśnie ta taka z witaminą C powiedzmy, jest bardzo ciekawa, bo jest jeszcze jedno serum tego typu. Jest jeszcze żel do mycia twarzy, który wyglądał bardzo obiecująco i miał w sobie kwasy AHA, więc też miał delikatnie złuszczać i rozjaśniać skórę. I też po prostu był taki jakby żel oczyszczający a la peeling w formie żelu po prostu, więc naprawdę ciekawe produkty i też zachęcam Was do zerknięcia na asortyment akurat Rossmanna i tej marki. I kolejnym krokiem, już ostatnim w pielęgnacji, tutaj akurat jest krem, ale z wysoką ochroną przeciwsłoneczną, więc tak naprawdę można powiedzieć, że jest to filtr do twarzy. Tutaj mam opakowanie i już Wam mówię, co to jest. To jest krem intensywna ochrona SPF 50 z marki Pondi, która w tym momencie stworzyła taką, wiecie, pod sobą markę Dr. Skin Clinic. I to jest nowość, taka powiedzmy względna nowość, dla mnie nowość. I mamy tutaj krem z wysoką ochroną przeciwsłoneczną i do tego jeszcze mamy wyróżniony składnik aktywny niacynamid w stężeniu 2%. Ogólnie ta seria składa się z 4 produktów. Mamy żel oczyszczający, mamy peeling w formie, wiecie, w pipecie, czyli coś takiego ala ten osławiony peeling z The Ordinary. Też mamy booster, czyli dwa rodzaje, z tego co się orientuję, takiego serum. Jedno z witaminą C na pewno, a drugie z jakimś tam innym składnikiem aktywnym w wysokim stężeniu, też podanym procentowo. I też mam właśnie ostatni krem i może być to krem po prostu tam nawilżający, powiedzmy, ewentualnie ten z wysoką ochroną przeciwsłoneczną. Ten krem mocno mi się kojarzy też z innym, który miałam z Pondi, tylko tamten był z jakimiś estrami tłuszczowymi, pamiętam, i był bardzo natłuszczający, nawilżający i ja go stosowałam wręcz jako taką maskę całonocną raz na jakiś czas. Finalnie mnie zapychał, ale to jak początkowo Nawilżył moją skórę, to było naprawdę szokujące. I tak właśnie też tutaj ten się troszeczkę zachowuje, bo on jest dosyć mocno nawilżający, troszeczkę ciężki bym powiedziała. Daje efekt takiego poślizgu na skórze, troszeczkę bieli i też właśnie daje taki jakby naturalny glow przez ten poślizg. I też tutaj jest informacja na opakowaniu, że jest doskonały jako baza pod makijaż. Z tym się zgodzę poniekąd, bo bardzo ładnie wygląda makijaż na tym filtrze, bo właśnie ta buzia jest taka rozświetlona, z tym, że trzeba jednak trochę odczekać od aplikacji tego kremu do nakładania makijażu, bo z racji tego, że on jest troszeczkę ciężki, jest taki śliski, to może być ciężko nałożyć ten makijaż tak, żeby ten efekt był powiedzmy naturalny, bo gdzieś tam po prostu będzie widać tą taką strukturę skóry przez ten krem. Natomiast jak odczekamy, jak macie czas na to, żeby odczekać, to tutaj śmiało można używać. To jest bardzo nawilżający krem. Mamy tutaj masło shea wysoko w składzie, na drugim miejscu, także wyobraźcie sobie. Dodatkowo właśnie mamy gdzieś tam, dalej oczywiście mamy różnego rodzaju filtry, bo jest to ochrona SPF 50. Dalej mamy niacynamid w tym stężeniu 2%. Następnie mamy też witaminę E, witaminę C. I nie wiem, czy to się tutaj nie gryzie, bo w sumie niacynamid nie lubi występować w towarzystwie witaminy C. Przede wszystkim jest to produkt silnie nawilżający, zapobiegający przebarwieniom, chroniący naszą skórę przed negatywnymi czynnikami zewnętrznymi, w tym właśnie promieniowanie UVA, UVB i też światło widzialne. Także naprawdę bardzo ciekawy produkt i z miłą chęcią przetestuję też inne z tej serii, bo wydają się być, one mi troszeczkę przypominają tak jakby jakieś inne produkty, jakieś marki, takie wiecie, profesjonalne, czy takie droższe, tylko jeszcze nie wiem jakie. Póki co wydaje mi się, że naprawdę bardzo ciekawa opcja, drogeryjna, w tym momencie znacznie tańsza, bo ja za ten krem zapłaciłam 46 zł bez grosza, a normalnie kosztuje 20 zł więcej. Także jeżeli szukaliście kremu z filtrem, takiego silnie nawilżającego i macie cerę suchą, odwodnioną, dojrzałą, bo takim cerom bym go rekomendowała, to tutaj śmiało sprawdźcie sobie, jak się sprawdzi na Waszej skórze. I to już są wszystkie produkty, które chciałam Wam pokazać w ramach tej serii. Jestem świadoma, że w Rossmannie jest znacznie więcej ciekawych produktów. Chyba ten, w którym ja byłam, akurat nie był aż tak dobrze wyposażony, więc koniecznie piszcie, co mi polecacie, bądź chcecie, żebym przetestowała. Wybiorę się wtedy po prostu do większego Rossmanna i sobie tak obcykam co i jak. Także mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że w międzyczasie daliście kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!